Cześć kochani, witam Was serdecznie po świętach. Wprawdzie dzisiaj jest niedziela, jeszcze wolny dzień od pracy. Właściwie już się kończy, bo już jest późny wieczór. No ale można powiedzieć, że świąteczny nastrój trochę się wydłużył. <laughs> Dzisiaj Was witam takim pomarańczowym miksem, ponieważ ostatnio te pomarańczowe zdrapki dosyć były dla mnie przyjazne, więc postanowiłam sobie kupić właśnie w tym kolorze. A są nimi szybkie 50, ekstra pensja, wielka kasa i mega wielka pensja. Czyli można powiedzieć, że mamy dwie pensje, jedną wielką kasę i jeszcze szybkie 50. Koszt zdrapek to jest 37 zł. Dobra, zaczynam od szybkiego 50. W bonusie mamy sztabkę. I tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Jest 4 zł, 50 tysięcy, 100 zł, 100 zł po raz drugi, 500, 50 tysięcy, 50 zł, 500 po raz drugi i 2 zł, czyli zdrapka jest pusta. WH. Dobra, weźmy ekstra pensję. Wygrywające liczby to 21, 18, 28, 1, a mamy 6, 26, 17, 29 i ekstra pensja 22, 30, 27, <clears throat> jest 1 i 23. A pod jedynką mamy 5 zł, czyli zwrot zdrapki. Wielka kasa. Wielka kasa ostatnio mi przyniosła 100 zł. A już się kiedyś żegnałam z tą zdrapką, ale powróciła do łask. Mamy 48, 4, 6, 12 i 24. <clears throat> A tutaj mamy, no na dzień dobry. <laughs> Proszę bardzo.
36, 45, 25, 13, 46, 44, 5, 7, 38, 37, 12, proszę bardzo, 26, 2, 4. Wiecie co, chyba wielka kasa zacznie konkurować z 500 tysięcy w banku. Wow, <laughs> jestem w szoku. 8, 40, 49, 22 i 29. Dobra. Tutaj mamy 10 złotych. Mogłam sobie zaznaczyć 36, 46, 44, 5, 7, 38, bo już nie pamiętam. Tu mamy drugą dyszkę, to jest dwie dyszki, chociaż 6, 2 i 4. I trzecia dyszka, czyli 30 złotych. Sprawdźmy, czy jest taka wygrana. Jest, zgadza się. Wielka kaso. No po prostu lubię Cię. Co tu dużo mówić. Mega wielka pensja. Szukamy sobie 8, 44, 28, 13 i 31. A mamy 19, 10, 23, 4, 26, 21, 37, 49, 5, mega wielka pensja, 11, 7, 35, 42, 45 jest obok, 29, 14 jest również obok, 18, 15, 16, 1, 32, 46, 6 i 27, czyli zdrapka jest pusta. Mega wielka pensja pusta i puste szybkie 50, ale dwie zdrapki wygrały, czyli wielka kasa i ekstra pensja. Tutaj mamy 30 zł, a tu mamy 5, to jest 35 zł. Koszt zdrapek 37, czyli mały minusik <laughs> 2 zł. Ogólnie jestem zadowolona. Wielka kasa jest już, można powiedzieć, liderem, tak? No i ten kolor pomarańczowy mi sprzyja, więc cieszę się, że zakupiłam sobie właśnie te zdrapeczki. Zachęcam Was do próbowania, jakie kolory są dla Was szczęśliwe, jakie nie, jakie lubicie, jakie nazwy, czy tańsze zdrapki, czy droższe. Fajnie tak poeksperymentować, prawda? Kochani, zapraszam Was do subskrypcji, do Waszych komentarzy i łapeczek w górę oczywiście. I do następnego odcinka. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, pa!